Witam, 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 witam serdecznie widzowie z YouTube'a, moi oczywiście ci ulubieni, tak? Widzów z YouTube'a szanuję o wiele bardziej niż tych z Twitcha, jest to zrozumiałe. <laughs> Jeszcze raz, Zakielek, jak mam to zrobić? Emocje. Yo, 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 siemanko, witam serdecznie na nowych TikTokach, słuchajcie. Będziemy robić niesamowite filmy, oczywiście pod tym filmem, jeśli znajdzie się 45 łapek w górę, to ja i Nex nagramy dla was specjalne wideo, gdzie spędzimy całą noc w nieopuszczonym hotelu, w jednym pokoju. I to będą mega mocne rzeczy, także sprawdzajcie to. I co? Podtrzymuję to, co mówię na tamtym wstępie, który nie wchodzi. Widzów z Twitcha nie cenię tak bardzo jak widzów z YouTube'a. <laughs> Maja, powiedz wujek. Nie, wytnij to, wytnij to, bo się te kurwa, te zaspawańcy z YouTube'a poczują. Ale zaczynam chyba jednak, jestem za tą tezą, jeśli nie skumałeś sarkazmu, to chyba jestem za tą tezą, że jednak ci z YouTube'a widzowie, którzy są jednak ograniczeni, bardziej kumają niż wy.
Wybrzeże nocą, whisky, cola chłodzi głos. Jestem cool w Louis Vuitton, all white drip jak
Można się uśmiechnąć przy takim TikToku. Kurwa. No tak, no skąd mam ja wiedzieć, że to nie przezroczyste, to było przezroczyste. Ludzie złoci.
Co tu się odpierdala? Co tu się odpierdala?
Rurę wyjebało.
Co tu się...
Kurwa.
Witam was,
No ci, co mieszkają nad, to chyba mają git, no ci na dole chujnia.
witam was widzowie na moim dzisiejszym live'ie.
<laughs>
Ja jestem Deadpool. Witam. X-Men. X-Men widzowie, Deadpool.
Czemu jest jakoś krzywo te TikToki? Przepraszam, o, tak powinno być.
Witam. Witam was widzowie na moim dzisiejszym live'ie.
Witam. O, skrzynkus. Skrzynkus w formie.
Tak się właśnie czuję, jak piję dzika.
<laughs> Ja pierdolę, dogadali się, no.
Only eat chicken or only eat beef?
No kurwa, chicken, no ja tu się nie nadaję do takich wyborów, wiecie. Tu jakby przeważyło.
Only eat pickles or only eat mayonnaise?
Kurwa, majonez. Majonez to jest kurwa 100 razy lepszy niż ketchup.
Only eat burritos or only eat sushi?
Jebać sushi, dla mnie sushi to jest kurestwo, nie? Burrito, super, ekstra. Klasa, sushi, obciach.
Comment I love God, or reject the offer.
I love God. Skomentowałem.
Only eat spaghetti, or only eat Alfredo pasta.
Co to jest pasta Alfredo? Taka z białym sosikiem, tak? O kurwa, chyba spaghetti, no. Ja tak nie jestem fanem spaghetti, ale jednak kurwa... No to jest klasyk. Z krewetkami jest Alfredo pasta, a nie z kurczakiem? No to obciach, obciach.
Never in your life have children, or have children with the first person that comes up when you click
Dziecko z pierwszą osobą jak udostępnisz, no to ryzykuję, nie wiem, kogo bym tu miał.
share and more.
Chciałbym dziecko zobaczyć, co to się spłodzi. Ale by kurwa na mnie zarabiał jebaniec, nie? Jakby przejął chociaż kurwa odrobinę tych kurwa genów, to myślę, że miał, znaczy tak już mam emeryturę, ale wiecie, że już bym, że po prostu by zarabiał, nie? Już bym nic nie musiał robić, kurwa.
Only eat Nutella, or only eat
Taki mały szpont hazardzista by się urodził.
peanut butter.
Jeść tylko Nutellę czy peanut butter? No kurwa, nie wiem. Nutellę. W sumie jebać obie, no kurwa jakby i bez tego, i bez tego idzie kurwa przeżyć. Byłby to mini MRGH Pro. Dokładnie.
Only eat chicken.
Pyk. Nie mam pamięci w telefonie, muszę usunąć stare zdjęcia. W czym to jest? Chude byki. Jest jeden Rafon. Te treści mają ograniczenia wiekowe? Coś cię kurwa polajkowali. A nie mogę ich nawet odpalić, kurwa. Co tam było? No nic. Zobaczmy, co na winie Ryda Warrior.
Ja to jak nie miałem TN-ów, to wysyłałem kurwa bezdomnych i mi wynosili. <clears throat> Dawaj.
A, to tyle, to krótki przekaz.
Ты поддерживаешь это, чтобы танцевать с полицией на видео для TikTok, а на тех на TikTok?
Ja proszę cię. Czy jesteś
Ej, dobra, to teraz co do właśnie tak, czegoś takiego, szybki off-top. Kumacie, co mi się zrobiło na YouTubie? Jak wchodzę na przykład na filmy... Czekaj, czy to zadziała? O! Bo ja mam YouTube'a ogólnie po angielsku i na przykład dzisiaj oglądałem Książulo i wszystkie tytuły... Wiadomo, jak ktoś ma opcję tłumaczenia, to mam zrobione po angielsku. Ale kurwa, obczaj to!
Witam Państwa.
Poczekaj.
Ja to odpalam i dostałem na łepetynę.
Hello everyone. Zdroje, we have just landed here, we have arrived.
Tak mi się włączył film.
I have never been here. It is beautiful. Beautiful. Of course, we did not come to sightsee and admire the views, unless we will actually do that.
I teraz skmincie jedną rzecz, bo ja czasami na TikToku są takie reklamy takich serwisów, nie wiem, podejrzewam, że takich jak CDA trochę podobnych, że niby są kurwa wszystkie filmy świata i jest jakiś taki kurwa film, że jest jakiś kucharz, co on super kroi, to trwa kurwa 20 minut i też jest taki lektor jak tutaj, no bo to przecież jest kurwa film po japońsku i ja walę 20 minut oglądam to, nie, bo się zamulę. I kurwa stary, to akurat jest fajne, może teraz być tak na YouTubie, że tak się tłumaczy i ludzie będą oglądać filmy. Będzie oglądanie, jedzenie sushi z chuja na przykład po angielsku, ale nie wiem, czemu on tak ma. Nie wiem, czy tak wszyscy mają. Bungee też tak ma? Chuja, nie mamy. O, to XD. No to tyle z marzeń. Wracamy do TikToków. Ale to tak w ramach ciekawostki, że się zdziwiłem, że jest autotłumaczenie.
Głupi czy takie udajesz? Właściwie ja zaraz bez kitu zacznę myśleć, że ty jesteś bez kitu
No właśnie to nie jest samemu, bo jakby... To nie, właśnie to nie był taki dubbing, jak miał Beast, że on se wgrał ścieżkę audio. Bo to jest kurwa wygenerowane po prostu przez jakieś AI. O to mi chodziło.
głąbem. Bo ja będę tam u góry, jak ja z tobą wygram, a ja z tobą wygram. To dobrze wiesz, a ty spadasz na same dno. Możemy to bardzo chętnie wyjaśnić.
A, że aktywować samemu, to trzeba aktywować.
A z góry mówię, że za się do...
Moderatorzy, co wy lajkujecie?
La, latina. Czaisz to, że poszedłem do Żabki po piwo
<laughs> No.
i spóźniłem się o 30 sekund i zamknęła drzwi przed ryjem? Dziwka?
Nie zrobiłeś afery?
Nie.
O.
Odszedłem, dobra.
Dobrze, że Gortat nie strzela, on zawsze trafia. Mój wnuczek Wojciech zrobił mi taki edit, czy jak tam? No i to jest staw.
Myślę, że pojawi się osoba z Ukrainy, która będzie rapować w polskim języku, mając doświadczenia z Ukrainy. Jestem o tym przekonany mainstreamowo.
<laughs> Chciałeś usiąść z przodu, a tam kurwa dwa. No to jest banger. No tego widziałem też.
Why you recording?
On męczy gej na ulicach.
Excuse me?
<laughs> Widzę, że wszystkich jednak męczy.
A może ten co śpi też jest gejem?
Może. <laughs> Nie, jednak jest fokus na gej.
Wygląda jak Tomomek ze Spektrem.
No bo to oni.
Matthew, thank you.
Kosior, lecisz!
Kosior, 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 no.
No muszę sobie odpowiedzieć jakąś zwrotkę kosiora chyba. W którym momencie kosior? To kosior? Holo! <laughs> No nie no, powinieneś to kosior wrzucić właśnie z tym dźwiękiem na official do siebie. Uuu, oko mu wypadło. <laughs>
Teraz widziałem, że tam po internecie lata ten klip.
Gortat o spotkaniu Okiego z Travisem.
Oki opowiada, jak spotkał Travisa. A prawda jest taka, że w ogóle ja doprowadziłem do tego spotkania. To było w, jeśli się nie mylę, 2019 roku, jak Travis Scott razem z Drake'iem i LeBronem
Dobra, myna kurwa za długie. O kurwa. To akurat zajawa.
No dobry.
Zajawa, zajawa.
Co on kurwa
Co on robi, kurwa?
Mówiłem, on dziwnie gra bardzo.
Stream snajpują go.
Mówiłem, to jest nienaturalne, co on zrobił. Wiedział, No kurwa, no tak, że strzelam full auto na B, a on idzie środek w moim kierunku, kurwa, jak idę na łoków dolny.
No jak mam, on kurwa. No daj ze spokój.
Dobra, nieważne, no nieważne.
No nieważne, nie rozumiesz, to nie rozumiesz. No.
Ej, siema, na moich live'ach wszyscy gadają tam, że jestem podobny do bandury i w ogóle. Serio? Kurwa, nie widzę żadnego podobieństwa, ty. Czekajcie.
No musiałbyś troszeczkę jeszcze, koleżko, potrenować, żeby do bandury być podobny. Jeszcze troszeczkę ci brakuje. Ale trochę lat treningu i myślę, żeby ci identyczni.
No nie widzę.
No jak kurwa ograniczenie wiekowe tej? I co, nie mogę oglądać nagle?
Życie w Warszawie to jest przejebane. Ten psychiatra mi na szczęście przepisał nowe tabletki. Weź wariacie, zapodaj wbity.
What the hell, on? To więzienie?
Nie, to Bilda w Poznaniu.
<laughs> To u Wronka jest na backyard. <laughs> Ostatnio Wronek do mnie dzwoni i mówi, coś tam opowiada, jaki ma plan na kanał z filmem i mówi, no i nagramy to u nas normalnie z tyłu na backyard. <laughs> Ja mówię, kurwa, let's go.
<laughs> <laughs>
Merghani, Merghani.
Kłopoty do Merganiego.
Merghani, ej, Merghani w browarze, ej.
Ale bida.
Ej, umyty, umyty w końcu.
No bo jedzie na sprzedaż. <laughs> To umyty.
Dlatego miłego kurwa rasistowskiego piątku wam.
Kurwa, niedziela, niestety. Dobra, do zajebania pod bungee, jak nie będzie...
No i <laughs> trzeba nakręcić.
Trzeba nakręcić, nie będzie co nakręcić, to kręcimy, no.
Ulfik, zapisz, kurwa, żebyś ze świeczkami nie wyskoczył znowu.
Ile byś wydała najwięcej na siodło?
Poczekaj, musisz powiedzieć, kto pierwszy odpowiada.
He?
Od razu. Musisz odpowiedzieć, kto pierwszy ma odpowiedzieć.
I znam ją.
Ja też.
Czego nie rozumiesz?
Ale nie wiem skąd.
Dobra, cisza. No, Nagrywa się.
Ja nagrywa się?
Ale na chuj okulary do spawania.
Ile byś wydała najwięcej na siodło?
Na siodło myślę, że tak maks 15 tysięcy.
Dominika?
15 koła na siodło?
To jest też taki
15 koła na siodło?
Dobra, drugie. Ile byś wydała najwięcej na
A mój dick jest za darmo i nie chcą jeździć.
Tysięcy maksymalnie.
Człowieku, kamuś się, to jest moja narzeczona, ta pani też ma męża.
Aha, no to sorry, to sorry.
Nie, ale 15 koła na siodło to jest kurwa sporo.
No dobra, ile byś wydała najwięcej na oficerki?
Dobra, nie wiem, o czym oni mówią, oficerki. <laughs> Co ten Merghani nabija?
Nim zajęła się.
To jest ten z Boysów.
Ale stylówę dojebał. Nie no, teraz jest motion na doragi. Kurwa, myślałem, że pośpiewa więcej.
Nie jestem Uberem,
Jestem kurwa piwkiem.
Z piwkiem nie można? Nie, nie można, Czasem kurw, czasem złóż.
kurwo. Ale to się wpierdala jak złe.
Wszystko na żywo, aplikacja leci. Robię to prawdziwie.
<laughs> No i szef.
No i wszystko. Tu, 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 tu. Ło kurwa. Ja pierdolę, przecież bym ochujał chyba.
Ale się odrywało.
No nie no, to ochujałbym, nie.
Ty głupia, głupia, głupia mało lata.
Witam, witam serdecznie, moi drodzy.
Witamy.
Dzisiaj przedstawiam wam patriotyczną sztuczkę. Pozdro.
Fajne. Kurwisyny na tych łódkach w Indonezji zapierdalają. <laughs> Kieras?
Przepraszam.
O, Kieras ogarnia trendy. <laughs> Żego mówi, żeby nagrał.
Przepraszam bo się zastanawiam i moim zdaniem... No.
I hałas dla Kyla Broflovskiego, widzowie. Musisz, Kyle, więcej nagrywać, bo ty masz to poczucie rytmu. I estetyki przede wszystkim. O kurwa, wózek inwalidzki to jest.
Nothing beats a Jet2 holiday. And right now, you can save
Nie no, chyba umarł jednak.
No on umarł chyba potem, wiesz?
£50 per person. Nothing.
Ja pierdolę, aż mnie kurwa w karku zapiekło.
Kark skręcony i chuj.
Mama,
No.
czy na pieska lubisz?
A jak to jest na pieska?
Nie wiem.
Na kotka ja lubię. A ty lubisz na pieska?
No, wolę.
<laughs> Dają dalej Q&A jest jak coś, nie? 4600 lajków. Pytanie jest, spytaj się mamy, czy bawi się psiochą. Ja pierdolę, nie.
<laughs>
Ale się pierda wystraszyło dziecko.
Czy mam dużego kutasa?
<laughs>
Otwarte związki, ale ja tylko toleruję otwarte związki, chłopak z dziewczyną i otwarte związki, czyli baba idzie do innego chłopa i facet idzie do innej baby. Nie ma żadnych możliwości chłop z chłopem.
Krótki statement. Krótki statement.
I co, kurwa, do buzi chcesz? Kurwa, ile ty masz lat? 13 lat? Kurwa, gnoju, że takie rzeczy piszesz? Wypierdalaj zaraz.
Kurwa, może jakieś dzień dobry.
Będzie, kurwa. I co, kurwa, do buzi?
Tak więc, moi drodzy, przechodząc Oliwa.
O, coś Remek ostatnio na Discordzie też słyszałem, ma ciężkie czasy z kotem. Z kotami, nie z którym.
Oliwa Cane...
Jeden kot męczy drugiego.
Oliwa Canestro, moi drodzy. Wschodni Półwysep... No i kurwa kopnie.
Hejka, hejka, Pola jestem. Olek, miło mi. Hejka, Pola.
Ja pierdolę, to jest Olek?
No, Olek.
Przysięgam wam, miałem mówić tak, co to za suczka, kurwa, nie znam jej. Ale petarda, Olek! Chuj z tą Majusią.
Hejka.
Ale kurwa nogi, jak on...
Hejka.
<laughs> No i nagrywam to. Fajny trend. Screenshota zrobiłem. <laughs> Taki kurwa screenshota już aż zajebałem, bo aż mnie kurwa wygięło tej.
Kurwa, na ostatniej przeszkodzie, no.
<laughs> Co się dzieje?
Chuj wie, ty masz konia,
O kurwa.
O!
Grabie w girę wjebał.
Jakie grabie?
Grabie kurwa to są. Widły, widły. Hmm? Patryk podlajkowywał już wszystkie komentarze, szkoda.
Characteristics.
No. <laughs> To było... Kurwa, co wy lajkujecie, debile? Moderacja próbuje tutaj uderzyć.
Your name, your name, your name.
Powtórzysz?
Kurwa.
What is your name?
Seme, seme.
Seme, seme.
Seme, seme.
Okay. What is your name?
Top, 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 top. I'm
Masianam. Masianam.
Ale kurwa, ale brainrot.
Marsjanin.
Słyszę jakiś hałas i na przykład bym chciała wyjść z domu. O, i tak bym na przykład chciała wyjść z domu, nie?
Stary śpi.
No ale niektórzy będą uważać, że to są normalne warunki i tu może przebywać dziecko i normalnie możemy wyjść z domu.
Rozwodowy film.
Oho.
Normalnie po
Fajna.
Suka zbiera dowody na ciężko pracującego faceta, kurwa.
Na ciężko pracującego się na chwilę się kimnął, kurwa, pod kołdrą normalnie, kurwa, drzemka.
Ta, zmęczony, kurwa, szafę skręcał, kurwa, tam aferę kręci, kurwa.
Nie no, akurat sad dla niej, jak tak jest.
Krzywego mu robi, kurwa.
Jesteśmy w Lublinie.
And if you hear this song, then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake.
Jeden na jeden ktokolwiek. <laughs> Tutaj trolling ktoś uskutecznia, kurwa, chłopakom. No to nic, niestety, złapię ich tam. L Wingman. Ale motion. Zżygał się już ten Wronek, bo zapomniałem.
Put it on black. All in.
Ciekawe, czy ja tak przez sen napierdalam.
And that's how you lose 40 grand.
Ja pierdolę, co się dzieje u Wronka na backyardzie? <laughs> Zaraz sprawdzimy. Co było ostatnio, kurwa? To co, wy polajkowaliście 10 TikToków, frajerzy z moderacji?